Ścieżka do celu według Napoleona Hilla. 7 kroków, żeby prowadzić życie pełne sensu. Wydawnictwo Onepress. Czyta Marcin Fugiel. Jeśli nie masz dość siły, żeby narzucić życiu swoje warunki, to musisz przyjąć warunki, jakie ono zaproponuje tobie. T.S. Eliot. Przedmowa. Don M. Green, dyrektor zarządzający i prezes Fundacji Napoleona Hilla. Słynny pisarz i mówca Napoleon Hill przemawiał w 1952 roku na konwencji dentystycznej w Chicago w stanie Illinois. Na wykładzie obecny był potentat w branży ubezpieczeniowej, wielki miłośnik prac Hilla W. Clement Stone, który potem podszedł się przedstawić mówcy. Napoleon Hill miał wtedy 69 lat i częściowo cieszył się już emeryturą, mieszkając wraz z żoną Annie Lou w Kalifornii. Stone jednak wpadł na pewien pomysł. On i Hill mogliby razem założyć interes i nadal szerzyć filozofię sukcesu. Stone był przekonujący i udało mu się namówić Hilla, żeby powrócił do pisania i przemawiania pod auspicjami założonej wkrótce przez nich organizacji Napoleon Hill Associates. Jednym z ich pierwszych projektów było opracowanie serii wykładów koncentrujących się na 17 zasadach sukcesu, które Hill osobiście miałby przekazać uczniom. Ci z kolei mieliby nauczać innych filozofii sukcesu. Wykłady zostały wygłoszone w 1953 roku, a następnie na ich podstawie opracowano program nauczania. Lekcje w tej książce wywodzą się z tych niepublikowanych wcześniej wykładów. Przedstawione tu zasady zostały wybrane w taki sposób, żeby uwypuklić to, od czego muszą się zacząć wszystkie wielkie osiągnięcia, czyli, zdaniem Hilla, od zdefiniowania określonego głównego celu. Hill często ustnie i pisemnie powtarzał najważniejsze jego zdaniem pytanie: po pierwsze, czego naprawdę chcesz? Jest to kluczowe, ponieważ bez określonego celu nie możemy mówić o sukcesie. Bez głównego celu wykorzystanie innych zasad jest nieskuteczne i pozbawione kierunku. Wstęp tej książki podkreśla istotność tego fundamentalnego wymogu, a kolejne 7 rozdziałów precyzuje, jak możemy wybrać, zastosować i urzeczywistnić swój określony główny cel, to znaczy stworzyć wizję, opracować plany, uwierzyć w nie, wdrożyć precyzyjne myślenie, samodyscyplinę, kontrolowaną uwagę i prawo harmonijnego przyciągania.
Wierzymy, że praktyczne wskazówki i filozoficzne przemyślenia zawarte na stronach tej książki dotyczące tego, jak znaleźć cel i sens w życiu, są dzisiaj tak samo prawdziwe jak w połowie ubiegłego wieku, gdy wygłaszane były oryginalne wykłady. Zasady sukcesu Napoleona Hilla są ponadczasowe i wieczne. Mamy nadzieję, że po wysłuchaniu tej książki zadasz sobie pytanie, czego pragnę przede wszystkim? Ucz się, czytaj, rozmyślaj nad treścią tej książki, a będziesz w stanie nie tylko odpowiedzieć sobie na to pytanie, ale również wdrożyć odpowiedź w życie. Rozdział pierwszy. Określ, czego najbardziej pragniesz w życiu. Punktem wyjścia dla wszystkich indywidualnych osiągnięć jest przyjęcie określonego głównego celu i opracowanie szczegółowego planu osiągnięcia go. W tym rozdziale zajmę się pierwszym składnikiem tej fundamentalnej formuły sukcesu – wyborem głównego celu, na którym ukierunkowane powinny być Twoje myśli i wysiłki. Skąd jednak masz wiedzieć, które z krążących w Twojej głowie pragnień, częściowo przemijających i zapomnianych niemal równie szybko jak się pojawiają, jest tym głównym, tym, czego naprawdę chcesz od życia? I skąd możesz wiedzieć, że to, czego pragniesz, jest warte Twojego czasu i energii wkładanej dzień po dniu, rok po roku i że doprowadzi cię to do spokoju umysłu i trwałego poczucia spełnienia? Niektóre rzeczy wymagają po prostu wiary, jednak zasady przedstawione w tym rozdziale pomogą ci odciąć się od zewnętrznego i wewnętrznego hałasu, który tak wielu z nas przeszkadza w ustaleniu, co jest naszym celem. Dzięki temu odkryjesz swój cel, zobaczysz go jasno i zwięźle i zaczniesz wprowadzać w życie. Korzyści z wyboru określonego głównego celu. Zanim omówimy proces wyboru określonego głównego celu w życiu, wymieńmy liczne korzyści, które płyną z podjęcia decyzji. 1. Określenie głównego celu pozwoli Ci rozwinąć w sobie kilka istotnych cech, które wpłyną na Twoją zdolność osiągania celów w życiu, jak na przykład niezależność, inicjatywa, wyobraźnia, entuzjazm, samodyscyplina, koncentracja wysiłku. 2. Określenie celu zachęca do specjalizacji, a specjalizacja sprzyja doskonałości. Gdy znajdziesz odpowiednią kombinację swoich podstawowych zdolności fizycznych i umysłowych oraz pragnień, tego co lubisz i czego nie lubisz i stosowną okazję, żeby je wykorzystać, powinieneś natychmiast zacząć zdobywać specjalistyczną wiedzę na temat, który cię głównie interesuje. Dotyczy tego, co najbardziej chciałbyś robić. Określenie celu ma zdolność sprawiania, że twój umysł niczym magnes zaczyna przyciągać specjalistyczną wiedzę konieczną do osiągnięcia sukcesu.
Określenie celu ma zdolność sprawiania, że twój umysł niczym magnes zaczyna przyciągać specjalistyczną wiedzę konieczną do osiągnięcia sukcesu. 3. Określenie celu skłoni cię do odpowiedniego gospodarowania czasem i pieniędzmi oraz planowania codziennych czynności w taki sposób, żeby móc go osiągnąć. 4. Określenie celu otwiera oczy na możliwości i daje odwagę do działania. 5. Określenie celu pomaga rozwinąć zdolność do szybkiego i stanowczego podejmowania decyzji. Ludzie sukcesu szybko podejmują decyzje, jak tylko poznają wszystkie fakty i zmieniają je albo bardzo powoli, albo wcale. Ludzie nie odnoszący sukcesów podejmują decyzje bardzo powoli i zmieniają je często i szybko. Możesz zapewne wyobrazić sobie, jakie skutki pociąga za sobą niezdecydowanie, sprawiające, że wiecznie się wahasz i pozwalasz, żeby inni myśleli za ciebie. 6. Ustalenie określonego głównego celu zachęca innych do współpracy. Ukierunkowanie swojego umysłu na jasny, stanowczy cel wysyła sygnał do osób znajdujących się w pobliżu. Odbiorą go podświadomie i zaczną się zachowywać zgodnie z sugestią, którą w sobie zawiera. To dlatego właśnie ci, którzy wiedzą, dokąd zmierzają i są zdeterminowani, żeby tam dotrzeć, zawsze uzyskują pomoc w realizacji swoich zamierzeń. 7. Określoność celu przygotowuje umysł na wiarę. Sprawia, że zaczynamy myśleć pozytywnie i uwalniamy się od ograniczeń, lęku, wątpliwości, zniechęcenia, niezdecydowania i prokrastynacji. Wątpliwości zwykle pociągają za sobą wymówki, tłumaczenia i usprawiedliwienia porażki. 8. I wreszcie wybór głównego celu daje nam świadomość nastawioną na sukces. Twój umysł fiksuje się na sukcesie i nie akceptuje możliwości poniesienia klęski. Jak zdefiniować swój główny cel? Teraz, gdy znasz już korzyści z odkrycia swojego określonego głównego celu, omówimy, w jaki sposób go znaleźć. Zacznij od zadania sobie pytania, czego najbardziej pragnę od życia. To coś, o czym ty i tylko ty możesz zadecydować. Ten główny cel można porównać do szczegółowego projektu przedstawiającego całe twoje przyszłe życie, zawierającego wszystkie elementy, które jesteś w stanie przewidzieć jako obiekty swojego pożądania w danym momencie. Może to być kombinacja różnych większych celów, jak na przykład twoje upragnione zajęcie, coś, co sam wybierzesz. Twój tygodniowy, miesięczny lub roczny dochód, który pozwoli ci cieszyć się wybranym przez ciebie standardem życia i zabezpieczy cię na wypadek choroby, starości lub utraty możliwości zarobkowania.
Plan uzyskania i utrzymania harmonii w Twoich relacjach międzyludzkich, w domu, w pracy, tam gdzie się bawisz i relaksujesz. Relacje międzyludzkie są kluczowe dla Twojego życiowego celu, ponieważ jeśli chcesz osiągnąć ponadprzeciętny sukces, musisz sobie zapewnić współpracę ze strony innych. Aby pomóc Ci w tych rozmyślaniach, sugeruję, żebyś zapisał swój główny cel tak, jakbyś pisał list do przyjaciela, wyjaśniający mu, czego najbardziej pragniesz w życiu. Zawrzyj w nim takie szczegóły jak to, co chcesz osiągnąć, wiedzę lub informacje, jakie chcesz zdobyć, jaką pracę chcesz wykonywać, jaką osobą chcesz być, chodzi o Twoją osobowość, charakter i inne istotne cechy. Ile chcesz zarabiać i otrzymywać każdego roku, jakie miejsca chciałbyś zobaczyć i odwiedzić. Umiejętności, rzemiosła, dziedziny nauki i sztuki, jakie chciałbyś opanować. Następnie na podstawie tego listu wynotuj kluczowe elementy Twojego głównego celu i podziel je na kategorie. Stwórz tabelę z 5 kolumnami: powołanie, rozwój osobisty, życie osobiste i rodzinne, duchowe oświecenie i odpowiedzialność społeczna. Wynotuj szczegóły ze swojego listu w kolumnie, która wydaje się najbliżej z nimi związana. Następnie zakreśl kółkiem te elementy i idee, które są dla Ciebie nienegocjowalne, stanowią bowiem integralną część Twojej wizji sukcesu i mają największe znaczenie, niezależnie od tego, jak je definiujesz. To ćwiczenie powinno pomóc Ci określić najbardziej kluczowe elementy Twojego określonego głównego celu, który powinieneś teraz łatwo ująć w postaci jednego krótkiego twierdzenia. Możesz wykorzystać następujący szablon. Osiągnę przed dniem. Chcę skierować całą moją energię i wysiłki na osiągnięcie tego głównego celu, ponieważ jestem skłonny poświęcić w zamian za zrealizowanie tego życiowego celu. Pisz konkretnie, jeśli wszystkie Twoje cele w życiu będą mgliste, takie też będą Twoje osiągnięcia i zapewne będą też mało znaczące. Musisz wiedzieć, czego chcesz, kiedy tego chcesz, dlaczego tego chcesz i jak zamierzasz to zdobyć. Nie zapomnij też uwzględnić kosztów, jakich będzie wymagało osiągnięcie Twojego celu. W życiu nic wartego zachodu nie jest za darmo, przy czym ten koszt może mieć postać poświęconego czasu, pieniędzy lub innych wartości. Jeśli Twoje cele w życiu są mgliste, takie też będą Twoje osiągnięcia.
Badanie swojego celu poprzez twórczą wizję. Wyobraźnia jest potężnym narzędziem pozwalającym wzbogacić swoje rozumienie głównego celu w życiu. Zdolność do tworzenia twórczych wizji może być wrodzoną cechą umysłu albo może być czymś nabytym, ponieważ można ją rozwinąć, używając swobodnie i bez lęku daru wyobraźni. Oczywiście nikt nie mógłby twierdzić, że Thomas Alva Edison urodził się geniuszem, bo gdyby to było prawdą, to dlaczego zaledwie po 3 miesiącach szkoły został odesłany przez nauczyciela z uwagą, że jego umysł jest otępiały i edukacja nie może mu przynieść żadnej korzyści? I dlaczego nie był w stanie utrzymać żadnej pracy, dopóki nie odnalazł siebie? Nie, Edison nie urodził się geniuszem. Stał się geniuszem dzięki inspiracji, która popchnęła go do tego, żeby przyjrzeć się sobie, podjąć decyzję, co najbardziej pragnąłby robić, a następnie zacząć to robić. Od razu, tak jak stał. Kreatywna wizja Edisona była produktem jego własnego umysłu i sam ją stworzył. To samo można powiedzieć o Henrym Fordzie i Andrew Carnegiem i o wszystkich innych wielkich amerykańskich przywódcach szanowanych przez większość z nas ze względu na ich wkład w amerykański styl życia. Jedną z typowych słabości większości z nas jest to, że gdy patrzymy z zazdrością na ludzi, którzy osiągnęli znaczny sukces, widzimy ich w godzinie triumfu, lecz nie dostrzegamy ceny, jaką każdy z nich musiał za swój sukces zapłacić. Błędnie wierzymy, że zawdzięczają go szczęściu, znajomościom lub nieuczciwości. Osobiste osiągnięcia mają swoją cenę i jednostki obdarzone twórczą wizją nie tylko tę cenę znają, ale też są skłonne ją zapłacić. Badają, testują i udoskonalają swoje palące pragnienia, aż są w stanie wyostrzyć je w jasny cel. Jego osiągnięcie przyniesie im bogactwa materialne lub inne, których najbardziej pragną i które służą w jakiś sposób innym. Test Twojego określonego głównego celu. Możesz się zastanawiać, skąd mogę mieć pewność, że wybrany przeze mnie określony główny cel jest wart zachodu. Dobrym testem, czy obmyślony przez ciebie cel zasługuje na miano twojego głównego życiowego celu, jest zadanie sobie następujących pytań. Czy jestem gotowy poświęcić większość mojego życia na urzeczywistnienie go? Czy jest wart ceny, jaką być może przyjdzie mi zapłacić za jego osiągnięcie? Czy osiągnięcie go przyniesie korzyści nie tylko mnie, ale i innym? Jeśli odpowiedzi na te 3 pytania są zdecydowanie twierdzące, to jest to cel wart wysiłku, jaki trzeba będzie w niego włożyć. Jeśli nie jesteś pewny tych 3 odpowiedzi, może warto poświęcić więcej czasu na rozmyślania o tym, co rozświetla twoje życie i jak można to zmienić w cel prowadzący do sukcesu, znaczenia i wpływu na innych.
Jeśli nie jesteś przyzwyczajony do stawiania sobie celów i osiągania ich, ani do tworzenia długofalowych planów, zacznij od mniejszego, lecz istotnego celu. Wyznacz sobie cel, który będzie musiał być osiągnięty, powiedzmy 6 miesięcy lub rok od teraz. Następnie, gdy już uda ci się go zrealizować, wyznacz sobie kolejny, trudniejszy i bardziej długofalowy cel. W ten sposób budując odpowiedni nawyk, nim zabierzesz się za swój główny życiowy cel. Gdy już ustalisz ten rytm budowania nawyków i osiągnięć, wróć do ćwiczeń w tym rozdziale, żeby przekonać się, czy jesteś bliżej ustalenia, jaki powinien być twój określony główny cel. Gdy będziesz w stanie wyartykułować go w jasnym, zwięzłym zdaniu, zapisz go na kartce, którą będziesz mógł nosić zawsze przy sobie. Czytaj go sobie na głos każdego poranka i wieczorem przed zaśnięciem, aż dobrze go sobie zapamiętasz. Przywołuj go w myślach tak często, jak możesz. Powtarzając swój cel, przywołuj emocje, rozważaj jego elementy i wizualizuj sobie korzyści, które przyniesie tobie i innym zrealizowanie go. Ustalenie swojego określonego głównego celu jest najbardziej kluczowym krokiem na ścieżce do indywidualnych osiągnięć. Poświęć czas na określenie go, ponieważ plany mogą się zmieniać, ale twój główny cel nie powinien, a przynajmniej nieznacząco. Możesz go udoskonalać, jednak powinien być dla ciebie niczym gwiazda polarna, wytyczająca kierunek wszystkich twoich działań. Ustalenie swojego określonego głównego celu jest najbardziej kluczowym krokiem na ścieżce do indywidualnych osiągnięć. Pamiętaj, że cel bez działania jest kompletnie nieskuteczny. Jak powiedział Andrew Carnegie, droga sukcesu to droga działania. Działania zakorzenionego w określoności celu. Pamiętając o tym, zwracamy się ku opracowaniu szczegółowego planu, poprzez który będziemy wyrażać swoje myśli i działania, aby móc osiągnąć swój główny cel.